Ciężki i pełen sprzeczności los spotkał pochodzącego z Saratowa Aleksandra Beriukowa, byłego żołnierza, który na początku lat dziewięćdziesiątych znalazł się w samym centrum tragedii, która zadecydowała o całym jego dalszym życiu. Od wczesnego dzieciństwa Aleksander marzył o służbie w wojsku. Uważał ją za sprawę honoru i był szczerze dumny, gdy powołano go do wojsk obrony przeciwlotniczej. Jednak rzeczywistość służby wojskowej okazała się daleka od jego młodzieńczych wyobrażeń. Według różnych źródeł, już w pierwszych miesiącach służby Beriukow spotkał się z przemocą moralną i prawdopodobnie fizyczną ze strony oficera. Molestowanie, presja i groźby, jak donoszą media, stały się nie do zniesienia. Konflikt między żołnierzem a oficerem narastał, aż pewnego dnia w sierpniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku osiągnął tragiczny punkt kulminacyjny. Aleksander wziął broń i zastrzelił swojego oprawcę. W wyniku tego zdarzenia ranny został jeszcze jeden żołnierz, świadek zdarzenia. Trybunał wojskowy rozpatrujący tę sprawę nie wziął pod uwagę ani młodości oskarżonego, ani okoliczności, w których doszło do tragedii. Sąd wydał najsurowszy wyrok, karę śmierci. Jednak później, w ramach ogólnej polityki humanizacji prawa karnego, karę śmierci zastąpiono dożywotnim pozbawieniem wolności. Wydawało się, że historia mogłaby się zakończyć właśnie tak, podobnie jak w przypadku setek innych skazanych na dożywocie. Jednak los Beriukowa przybrał nieoczekiwany obrót. O jego sprawie dowiedział się przewodniczący Komisji do Spraw Ułaskawień przy prezydencie Rosji. Ten z kolei zwrócił uwagę na sytuację przewodniczącego Sądu Najwyższego Federacji Rosyjskiej. Zainicjowano ponowne rozpatrzenie sprawy i w dwa tysiące szóstym roku, po piętnastu latach więzienia, Aleksander Beriukow stał się pierwszym w historii Rosji skazanym na dożywocie, któremu przyznano wolność. Po powrocie do rodzinnego Saratowa Aleksander próbował zacząć życie od nowa. Starał się znaleźć pracę, odbudować utracone kontakty, dostosować się do zmienionego społeczeństwa. Okazało się to jednak niezwykle trudne. Życie w więzieniu, trauma psychiczna, piętno dożywotniego skazańca, wyobcowanie ze społeczeństwa, wszystko to przeszkadzało mu stać się pełnoprawnym obywatelem. Był na wolności, ale w rzeczywistości pozostawał więźniem przeszłości. Aleksander Wiktorowicz Beriukow urodził się w jednej z dzielnic Saratowa w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku. Jego dzieciństwo i dzieciństwo jego starszego brata Anatolija trudno nazwać szczęśliwym. Ojciec, Wiktor, nadużywał alkoholu i w stanie upojenia alkoholowego stawał się agresywny, a czasem nawet niebezpieczny. W domu często wybuchały skandale, którym towarzyszyły krzyki, rozbijanie naczyń i groźby. Matka braci, Lubow, z całych sił starała się chronić synów przed przemocą domową. W najtrudniejszych momentach, kiedy mąż zaczynał szaleć, chwytała chłopców za ręce i uciekała z nimi z domu, najczęściej nad Wołgę.
Tam, na brzegu, czytała dzieciom książki, próbując w jakiś sposób przywrócić im poczucie spokoju i bezpieczeństwa. Kiedy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku zmarł ojciec, rodzina nie odczuła smutku, ale ulgę. W końcu skończyły się lata ciągłego strachu. Pomimo trudności Aleksander dorastał jako dobry i spokojny chłopiec, choć był chorowity. Od wczesnego dzieciństwa cierpiał na ciężką alergię i miał problemy ze wzrokiem. Mimo to miał marzenie – służyć w wojsku. Armia była dla niego symbolem męstwa, siły i przejścia do dorosłego życia. Nie chcąc pogodzić się z tym, że stan zdrowia może pozbawić go tej możliwości, wymyślił desperacki plan. Namówił starszego brata Anatolija, silnego i zdrowego fizycznie, aby przeszedł za niego komisję lekarską. Ku jego zaskoczeniu wszystko poszło pomyślnie, nikt nie zauważył zamiany. Wkrótce Aleksander otrzymał wezwanie i został powołany do Armii Radzieckiej. Skierowano go do służby w jednostce obrony przeciwlotniczej stacjonującej w Zwenigorodzie pod Moskwą. Pierwsze miesiące służby przebiegały spokojnie. Szczerze wykonywał rozkazy, starał się nie wyróżniać, przyzwyczajał się do życia w armii. Jednak po pewnym czasie jednostka, w której służył Beriukow, została tymczasowo przeniesiona do Kazachstanu i właśnie tam rozpoczęła się nowa, ciężka karta w jego życiu. Wśród oficerów oddelegowanych wraz z żołnierzami był porucznik o nazwisku Ponomariow. Wkrótce Aleksander zaczął dostrzegać dziwne zachowanie tego oficera. Najpierw były to spojrzenia, potem dwuznaczne uwagi, przyjacielskie dotknięcia i wyraźnie niedopuszczalne w armii zainteresowanie. Później stało się oczywiste. Ponomariow wykazywał wobec Aleksandra zainteresowanie wykraczające poza ramy kontaktów służbowych. Zaczął nakłaniać młodego żołnierza do intymnej bliskości, wykorzystując swoją pozycję służbową, presję, groźby i ukryty szantaż. Aleksander Beriukow, mimo młodego wieku, nie bał się otwarcie przeciwstawić oficerowi. Ostro i stanowczo dał Ponomariowowi do zrozumienia, że między nimi nie może być żadnych jednoznacznych relacji. Tym czynem Aleksander zyskał sobie niebezpiecznego i mściwego wroga. Po powrocie oddziału z Kazachstanu do Zwenigorodu, pod Moskwą sytuacja tylko się pogorszyła. Ponomariow, urażony odmową, zaczął systematycznie prześladować i wywierać presję psychiczną na żołnierza, czepiając się każdego drobnego wykroczenia, demonstrując jego upokorzenie przed innymi i tworząc jawnie nie do zniesienia warunki służby. Jednocześnie oficer nie zaprzestał swoich nękań, przekonany, że nikt nie odważy się go powstrzymać. Ale, jak to się mówi, wszystko ma swoją granicę. W sierpniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, będąc już w statusie długoletniego żołnierza i rozumiejąc, że do demobilizacji pozostało mu tylko pięćdziesiąt cztery dni, Aleksander załamał się.
W tym nieszczęsnym dniu, po kolejnej libacji alkoholowej, Ponomariow ponownie próbował narzucić żołnierzowi intymność, wykorzystując swoją pozycję oraz fakt, że Beriukow pełnił służbę i był mu podwładny. Po kolejnej odmowie oficer wpadł w furię i pobił Aleksandra, a następnie, zadowolony ze swojej władzy, udał się na spoczynek do pokoju dowódcy warty. Pozostawszy sam i ogarnięty bólem, upokorzeniem i gniewem, Beriukow długo siedział w ciszy, rozmyślając o tym, co się wydarzyło. Jego cierpliwość się wyczerpała. Wziął przypisany mu karabin Kałasznikowa, sprawdził magazynek, cicho podszedł do drzwi pokoju, w którym spał sprawca zniewagi, i wszedł do środka. Ponomariow, nie podejrzewając zbliżającej się zemsty, spał spokojnie, zwinięty na łóżku polowym. Nie mówiąc ani słowa, Aleksander wycelował i otworzył ogień. Kilka strzałów przerwało życie porucznika, które stało się symbolem złamanych losów wojskowych i rozpasanej bezkarności. Jednak na tym tragedia się nie skończyła. Zdając sobie sprawę, że jego czyn nie pozostanie niezauważony i zostanie natychmiast ujawniony, Beriukow udał się do pokoju wypoczynkowego straży, gdzie przebywał szeregowy Dżurajew, przypadkowy świadek i kolega służbowy. Bez ostrzeżenia strzelił również do niego, mając nadzieję, że w ten sposób w jedynego możliwego świadka. Żurajew odniósł ciężkie obrażenia głowy, ale cudem przeżył. To uratowało mu życie, ale uczyniło go kluczowym świadkiem w zbliżającym się procesie. Zdając sobie sprawę z beznadziejności sytuacji, Aleksander porzucił automat na miejscu zdarzenia, zabrał pistolet dowódcy warty i próbował uciec. Udało mu się opuścić teren jednostki i przez kilka godzin był w biegu. Jednak zorganizowane działania operacyjne zadziałały szybko. Dosłownie tego samego dnia został zatrzymany przez milicję. Aleksander Beriukow został aresztowany zaraz po zatrzymaniu i przeniesiony do aresztu śledczego. Już podczas pierwszych przesłuchań całkowicie przyznał się do winy, nie zaprzeczał i nie próbował się bronić. Aleksander otwarcie stwierdził, że działał umyślnie, ale, według jego słów, nie było to morderstwo z zemsty, ale akt desperackiej obrony swojej honoru i godności. Gdyby broń znajdowała się w tym momencie w piramidzie, powiedział śledczemu, mając na myśli specjalną żelazną skrzynię do przechowywania automatów, po prostu uderzyłbym go pięścią. Ale wszystko potoczyło się inaczej. Nie ma przypadków. Wszystko zmierzało do tego. Słowa te jasno dawały do zrozumienia, że konflikt narastał od dawna, a fatalny strzał był w zasadzie ostatnią kroplą. Śledztwo nie przeciągało się, materiały sprawy zostały zebrane szybko. Już pod koniec tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku odbył się proces. Kolegium Sądu Najwyższego Okręgu Moskiewskiego P A U rozpatrzyło sprawę młodego żołnierza.
Pomimo okoliczności sąd odmówił uznania jakichkolwiek okoliczności łagodzących, w tym zignorował wersję o molestowaniu seksualnym ze strony oficera. Co więcej, twierdzenie to zostało całkowicie odrzucone przez sąd jako nieodpowiednie dla statusu oficera Armii Radzieckiej. Strona oskarżenia nalegała na uznanie zabójstwa przełożonego za zabójstwo z premedytacją, kwalifikując działania Aleksandra jako poważne przestępstwo podważające podstawy dyscypliny wojskowej. Adwokat Beriukowa, przydzielony mu z urzędu na koszt państwa, nie wykazał szczególnego zapału w obronie swojego klienta. Z powodu trudności finansowych w rodzinie Aleksandra nie mieli oni możliwości zatrudnienia płatnego adwokata, który byłby w stanie poważnie walczyć o jego los. Wynik był przewidywalny. Sąd wydał najsurowszy z możliwych wyroków, wyjątkową karę, czyli śmierć przez rozstrzelanie. Z sali sądowej dwudziestoletni Beriukow został natychmiast przewieziony do aresztu śledczego w Butyrce, gdzie znalazł się wśród takich samych jak on skazanych na najwyższą karę. Aleksander spędzał dni w jednej celi z prawdziwymi potworami. Jednym z nich był Siergiej Golówkin, znany pod pseudonimem Fischer, seryjny morderca i pedofil, skazany na śmierć przez rozstrzelanie za okrutne zbrodnie na dzieciach. Okrucieństwo współwięźniów tylko potęgowało poczucie skazania na zagładę. Według wspomnień Aleksandra, współwięźniowie próbowali go pocieszyć, przekonując, że skończy maksymalnie na dwanaście latach więzienia. Ale on sam w to nie wierzył. Na znak pogodzenia się ze swoim losem zrobił sobie nawet tatuaż na ramieniu z wizerunkiem pagonów, symbolu tych, których już nie wyprowadzą na wolność, tych, którzy są skazani na śmierć. Jednak los zagrał z nim niesamowitym żartem. Podczas gdy Beriukow czekał na wykonanie wyroku, kraj się zmienił. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku w Rosji wprowadzono oficjalny moratorium na karę śmierci, między innymi pod presją Wspólnoty Europejskiej. To uratowało Aleksandrowi życie. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku kara śmierci dla Aleksandra Beriukowa została oficjalnie zamieniona na dożywocie, a on sam został przewieziony do jednej z najsurowszych kolonii karnych w Rosji, Wologocki Pietok, położonej na wyspie Ognennej, wśród wód i bagien obwodu wologockiego. Miejsce to było uważane przez więźniów za niemal mityczne, ponura, odcięta od świata wyspa z więzieniem o zaostrzonym rygorze, zbudowanym na terenie dawnego klasztoru Kirillo-Nowojaerskiego. Nie było tu przebaczenia, nadziei, a nawet zwykłych ludzkich warunków. Już pogodziłem się z myślą o śmierci, wspominał Aleksander, a tu okazało się, że trzeba jakoś nauczyć się żyć. Ale nie można było nazwać dożywotniego wyroku w takich warunkach darem losu lub łaską.
Pierwsze lata w Wołogodzkim Piątaku były dla niego prawdziwym piekłem. Znalazł się w maleńkiej, półmrocznej celi, gdzie nawet w ciągu dnia panował półmrok, a w nocy nieprzenikniona ciemność. Podwójne kraty w oknach i drzwiach, wilgoć, pleśń na ścianach, ciężki zapach starego kamienia i wieczna, niemal przytłaczająca cisza. Nikt tu nie krzyczał ani nie rozmawiał na głos, tylko ciche kroki strażników i zgrzyt zamków przypominały, że życie wciąż trwa. Komunikacja z innymi więźniami praktycznie nie istniała. Twarze tych, którzy mieszkali za ścianą, znał tylko po numerach lub pseudonimach. Aleksander słyszał, że niektórzy z nich pisali prośby o wysłanie ich na wojnę w Czeczenii w zamian za wolność, a nawet oferowali swoje organy do przeszczepu, byle tylko stąd uciec. Takie historie wydawały się szaleństwem, ale w tych murach szaleństwo stawało się codziennością. W pewnym momencie Beriukow poważnie rozważał samobójstwo. Jego stan psychiczny był na skraju załamania, a przyszłość wydawała się bezsensowna. Ale pewnego dnia otrzymał list od matki. Nie było w nim nic szczególnego, tylko słowa miłości, tęsknoty i prośba, żeby się trzymał. Pisała: jesteś dla mnie jedyny i wciąż mam nadzieję. Te słowa zmieniły coś w jego wnętrzu. Aleksander zrozumiał, że jeśli odejdzie, matka nie przeżyje tej straty. Postanowił żyć. Nie dla siebie, dla niej. Pocieszenie znalazł w czytaniu. Zaczął pochłaniać książki, długo wpatrywał się w linijki, uciekając do innych światów. Stopniowo obudziła się w nim wiara. Jego cela znajdowała się w budynku dawnego klasztoru i pewnego razu, wpatrując się w popękaną tynk na ścianie, zobaczył, jak wyłaniają się starożytne wizerunki świętych, pozostałości starych malowideł. Ten moment odebrał jako znak z góry, jakby ktoś przypominał mu, że jego dusza wciąż żyje. Później Aleksander znalazł pracę w kolonii, chociaż była ona ciężka, bezsensowna i prawie bezużyteczna. Głównym zajęciem było szycie rękawic budowlanych, tanich, grubych, nikomu szczególnie niepotrzebnych. Gromadziły się u nas tonami. Za miesiąc pracy można było zarobić co najwyżej na paczkę papierosów, opowiadał Aleksander Beriukow o życiu w kolonii. Monotonna, bezsensowna praca, marne wynagrodzenie i poczucie, że zostałeś zapomniany na zawsze. Ale niespodziewanie los zaczął powoli się ku niemu odwracać. Losem skazanego na dożywocie zainteresował się szef wołogodzkiego piątaka, Aleksiej Różów, człowiek z zasadami i rzadką w systemie więziennym empatią. Uważnie przestudiował sprawę Aleksandra, porównał fakty i doszedł do wniosku, że kara jest zbyt surowa w stosunku do tego, za co został skazany. Jednak na wszystkie jego wnioski do prokuratury i Sądu Najwyższego otrzymywał standardowe odpowiedzi. Nie stwierdzono błędów. Wyrok jest sprawiedliwy.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku na Wyspę Ognjenny przybył reżyser filmowy Aleksander Gutman, syn legendarnego radzieckiego dokumentalisty Ilii Gutmana. Przygotowywał film o życiu skazanych na dożywocie i przypadkowo dowiedział się o Beriukowie. Historia Aleksandra głęboko go poruszyła. Gutman dostrzegł w tym człowieku nie tylko skazanego, ale tragiczną postać złamaną przez system. Był przekonany, że tę historię trzeba pokazać światu. W poszukiwaniu wsparcia Gutman zwrócił się do swojego fińskiego przyjaciela, znanego producenta. Ten zgodził się sfinansować zdjęcia, ale postawił nieoczekiwany warunek. Matka skazanego musi wziąć udział w filmie. Lubow Wasyliewna Beriukowa, która nie widziała syna od ośmiu lat, zgodziła się bez wahania. Dla niej była to nie tylko szansa, aby zobaczyć dziecko, ale być może ostatnia możliwość, aby coś zmienić w jego losie. Gutman wspominał: kiedy przyjechałem do niej do Saratowa, otworzyła drzwi i powiedziała: wczoraj śniła mi się anioł, a teraz widzę go we własnej osobie. Była gotowa na wszystko, byle tylko pomóc synowi. W jej oczach widać było jednocześnie nadzieję, wiarę, rozpacz i miłość. Nie miała pieniędzy na podróż, ale bilet do obwodu wołogodzkiego kupili członkowie ekipy filmowej. Długo oczekiwane spotkanie matki i syna zostało sfilmowane. Lubow siedziała naprzeciwko Aleksandra, ściskając jego dłonie i nie odrywając wzroku. On, dorosły, wychudzony, ale wciąż ten sam jej chłopiec, powstrzymywał łzy. Nie marznę, nie głoduję. Wszystko w porządku, mamo. Tylko nie ma wolności, powiedział cicho Aleksander. Wolność jest najważniejsza, synku. Najważniejsza jest wolność. Jesteś jak ptaszek w klatce, z bólem w głosie powiedziała Lubow Wasyliewne do swojego syna przez szybę pokoju spotkań. Te słowa, przesiąknięte matczyną tęsknotą, stały się motywem przewodnim całego filmu. Praca nad filmem dokumentalnym Aleksandra Gutmana Trzy dni i nigdy więcej stała się prawdziwym emocjonalnym wyzwaniem nie tylko dla matki i syna, ale także dla całej ekipy filmowej. Według wspomnień samego reżysera, zdjęcia kręcono w atmosferze przytłaczającego napięcia, a ludzie za kadrem, pomimo profesjonalizmu, nie mogli powstrzymać łez. Płakali dosłownie wszyscy, przyznał Gutman. Film, opowiadający nie tylko o ciężkim losie więźnia, ale także o cierpieniach jego matki, stał się prawdziwym wydarzeniem. Otrzymał główną nagrodę rosyjskiego festiwalu filmowego Stoker oraz nagrody na międzynarodowych festiwalach w Stanach Zjednoczonych i krajach bałtyckich. I właśnie dzięki temu filmowi los Aleksandra Beriukowa zaczął się zmieniać. Film obejrzał przewodniczący Komisji do Spraw Ułaskawień przy prezydencie Rosji, pisarz i obrońca praw człowieka Anatolij Prystawkin. Był poruszony szczerością historii, widoczną w każdym kadrze. Nie tylko wziął ją sobie do serca, ale także pokazał film przewodniczącemu Sądu Najwyższego Federacji Rosyjskiej Wiaczesławowi Lebiediewowi.
Po obejrzeniu filmu Sąd Najwyższy, w ramach nadzoru, zażądał akt sprawy karnej Aleksandra Beriukowa i zarządził ponowne rozpatrzenie wyroku. W rezultacie zapadła historyczna decyzja. Dożywocie zostało uchylone, a Aleksander stał się pierwszym w Rosji skazanym na dożywocie, którego sprawa została ponownie rozpatrzona. Nowy wyrok to piętnaście lat pozbawienia wolności. Miał już za sobą dziewięć lat więzienia, a pozostało mu jeszcze sześć. O ułaskawieniu Beriukowa reżyser Gutman dowiedział się w najbardziej nieoczekiwanym i tragicznym momencie swojego życia, czternastego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, podczas pogrzebu swojego ojca. Stałem przy trumnie, żegnając się z ojcem, kiedy podszedł do mnie Wołodia Dwiński, sekretarz moskiewskiego oddziału Związku Kinematografistów, i powiedział: wiesz, twój kolega został ułaskawiony. Byłem oszołomiony. Jak to możliwe, że w życiu smutek i radość mogą iść obok siebie, wspominał Aleksander Gutman. Po ponownym rozpatrzeniu sprawy Beriukowa przeniesiono z surowego wołogodzkiego piątaka do jednej z kolonii w Mordowii. Mimo ciężkiej przeszłości Aleksander Beriukow zachował godność i wewnętrzną siłę nawet w trudnych warunkach więzienia. Cieszył się szacunkiem wśród innych skazanych nie za siłę, ale za uczciwość i sprawiedliwość. Otrzymywał listy z całego świata. Ludzie, którzy dowiedzieli się o jego losie dzięki filmowi i publikacjom, wyrażali współczucie, wsparcie i nadzieję na sprawiedliwość. Wśród tych, którzy postanowili osobiście go wesprzeć, była również antywojenna aktywistka z Irlandii Północnej Betty Williams, laureatka pokojowej Nagrody Nobla. Przyjechała do kolonii, aby spotkać się z Aleksandrem i porozmawiać z nim. Spotkanie to wywarło na nim głębokie wrażenie. W kolonii, jakkolwiek dziwne to może być, też można żyć, wspominał Beriukow. Ważne jest, aby pozostać człowiekiem. Mur więzienny jest czymś umownym. Nie wiadomo, po której stronie jest więcej łotrów i potencjalnych przestępców. Słowa te stały się dla niego swego rodzaju credo. Za kratkami zdał sobie sprawę, że zło i dobro nie są określane przez ubiór lub miejsce pobytu, ale wynikają z czynów. Nowy wyrok, piętnaście lat, Aleksander Beriukow odsiedział od dzwonka do dzwonka, ani razu nie naruszając dyscypliny. Wielokrotnie składał wnioski o warunkowe przedterminowe zwolnienie, ale za każdym razem otrzymywał odmowę z formalnych lub wymyślonych powodów. Mimo to nie tracił nadziei. I oto latem dwa tysiące szóstego roku, po piętnastu latach więzienia, drzwi kolonii w końcu się otworzyły. Pamiętam, wyszedłem za bramę, a eskorta, odprowadzając mnie, powiedziała, no to do zobaczenia.
Z uśmiechem. A ja mu odpowiedziałem, nie ma mowy, nie wrócę już za kratki. Wspominał z uśmiechem Aleksander. Był wolny. Nie był już więźniem, tylko człowiekiem, który wrócił do domu. Przyjechał do rodzinnego Saratowa, gdzie z niecierpliwością czekała na niego matka. Nie widzieli się przez wiele lat, ale miłość między nimi pozostała tak samo silna jak dawniej. Aleksander z całych sił starał się wrócić do normalnego życia. Kupił kota o imieniu Kuzma, znalazł pracę, zaczął chodzić do kościoła. Z czasem poznał kobietę, z którą nawiązał ciepłe relacje. Była samotną matką, a Aleksander szczerze przywiązał się do jej dziecka, stając się dla niego prawdziwym ojcem. Po pewnym czasie para wzięła ślub. Po zwolnieniu Aleksander Beriukow z całych sił starał się rozpocząć nowe życie. Pilnie szukał pracy, mając nadzieję, że ludzie będą widzieć w nim nie byłego więźnia, ale człowieka, który już poniósł karę i zasługuje na drugą szansę. Jednak rzeczywistość okazała się okrutna. Gdziekolwiek się zwracał, do fabryk, prywatnych firm, agencji ochrony, wszędzie spotykał się z odmową. Reputacja skazanego na dożywocie prześladowała go jak piętno. Pracodawcy po prostu nie chcieli mieć do czynienia z człowiekiem o tak ciężkiej przeszłości. W rezultacie Beriukowowi udało się znaleźć pracę tylko w przedsiębiorstwie zajmującym się obróbką drewna, jako ładowacz, za marne dziewięć tysięcy rubli. Jego brat Anatolij, pomimo czystej przeszłości kryminalnej, również spotkał się z dyskryminacją. Z powodu pokrewieństwa z skazanym Aleksandrem nie przyjęto go do służby w milicji. Było to szczególnie bolesne. Anatolij zawsze marzył o służbie w organach ścigania. Wszystko było dla mnie nowe w tym zmienionym świecie, wspominał Aleksander. Kiedy szedłem do wojska, był jeden kraj, Związek Radziecki, a kiedy wróciłem, panował już kapitalizm. Ludzie stali się bardziej złośliwi, bardziej okrutni. Wszystkie rozmowy dotyczyły tylko pieniędzy. Trudno mu było przystosować się do nowej rzeczywistości, w której panowały inne zasady, inne obyczaje. Pomimo wysiłków Beriuków, nie był w stanie naprawdę zaaklimatyzować się w tym społeczeństwie. Stracił pracę, rozwiódł się z żoną, z którą kiedyś miał nadzieję zbudować nową rodzinę i wkrótce zaczął nadużywać alkoholu. Alkohol stał się dla niego próbą zagłuszenia bólu, samotności, poczucia bezużyteczności. Nie mogło to nie wpłynąć na jego zdrowie. Aleksander zaczął mieć poważne problemy z sercem. W dwa tysiące czternastym roku, w wieku zaledwie czterdziestu trzech lat, jego życie nagle się skończyło. Przyczyną był zawał serca. Co ciekawe, niedługo przed śmiercią, w jednym z ostatnich wywiadów, Aleksander Beriukow opowiedział się za przywróceniem kary śmierci w kraju. Jego stanowisko było stanowcze i bezkompromisowe.
Kiedy człowiek świadomie torturuje, zabija, kiedy znęca się nad małymi dziećmi, kiedy przekracza granice moralne, nie uważam, że powinien żyć. Tacy jak mój sąsiad z Butyrki, Golówkin, który zamordował jedenaścioro dzieci, nie można im wybaczyć. Nie zasługują na życie, mówił Beriukow.